Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektórzy seniorzy zachowują młodzieńczy wygląd, podczas gdy inni w tym samym wieku wyglądają na znacznie starszych? Czy przeszło ci przez myśl, że twoi rówieśnicy mogą mieć więcej energii, lepszy wygląd i większą witalność, podczas gdy ty czujesz się niewidzialny w społeczeństwie, które gloryfikuje młodość? Ta myśl może być niepokojąca, ale jest w niej ukryta głęboka prawda. Ludzie wokół ciebie dostrzegają oznaki przedwczesnego starzenia, ale większość jest zbyt uprzejma, by cokolwiek powiedzieć. Dziś odkryję przed tobą to, co może być jedną z najbardziej transformujących informacji w twoim życiu, 10 nieoczywistych powodów, dla których możesz wyglądać starzej niż powinieneś. A co ważniejsze, jak odwrócić te efekty prostymi, codziennymi zmianami, które natychmiast przywrócą ci pewność siebie, elegancję i energię, na które zasługujesz. Zanim zaczniemy, jeśli jeszcze nie subskrybujesz, naciśnij przycisk subskrypcji i aktywuj dzwoneczek, aby nigdy nie przegapić nowego wideo. Jeśli podoba ci się to wideo, napisz 1 w komentarzach. Jeśli nie, napisz 0. To pomaga mi tworzyć jeszcze lepsze treści dla ciebie. No to zaczynamy. Odkryłem przełomowy zestaw metod, które mogą całkowicie odmienić sposób, w jaki się prezentujesz i jak postrzegają cię inni, niezależnie od twojego kalendarza urodzin. Oto 10 ukrytych powodów, dlaczego możesz wyglądać starzej niż powinieneś i jak to natychmiast zmienić. 1. Ignorowanie postawy i ruchu. Jednym z najszybszych sposobów, w jaki ludzie podświadomie oceniają wiek, jest postawa ciała. Pochylone ramiona, powolne ruchy i sztywny chód mogą natychmiast sprawić, że będziesz wyglądać starzej. Z czasem zła postawa może również prowadzić do bólu pleców, problemów ze stawami i zmniejszonej mobilności. Co możesz zrobić? Sprawdź swoją postawę w lustrze. Czy twoje ramiona są zgarbione? Wzmocnij swój core prostymi ćwiczeniami, jak stanie prosto przy ścianie. Pozostań aktywny. Nawet 10 minut rozciągania rano może pomóc. Naukowcy z Uniwersytetu Harvarda odkryli, że odpowiednia postawa może wizualnie odmłodzić osobę nawet o 5-7 lat w pierwszym wrażeniu. 2. Noszenie przestarzałych lub źle dopasowanych okularów. Okulary odgrywają ogromną rolę w tym, jak ludzie postrzegają twój wiek.
Grube, przestarzałe oprawki, zarysowane szkła lub okulary, które niezręcznie siedzą na twojej twarzy, mogą natychmiast dodać lat. Co możesz zrobić? Zainwestuj w lekkie, dobrze dopasowane oprawki, które pasują do rysów twojej twarzy. Jeśli nosisz bifokale, rozważ soczewki progresywne dla płynnego, nowoczesnego wyglądu. Utrzymuj szkła w czystości i bez zarysowań. Zaparowane okulary sprawiają, że wyglądasz na zmęczonego, a jeśli nadal oglądasz i uważasz te informacje za przydatne, napisz 2 w komentarzach, żebym wiedział, że jesteś tu ze mną. Trzeci. Mówienie monotonnym lub słabym głosem. Miękki, słaby lub monotonny głos może nieumyślnie sprawić, że będziesz brzmieć starzej i mniej zaangażowany. Z czasem struny głosowe słabną, ale dobra wiadomość jest taka, że możesz je wzmocnić. Co możesz zrobić? Ćwicz wyraźne wymawianie. Silne głosy emanują pewnością siebie. Wykonuj codziennie rozgrzewkę głosową, aby wzmocnić swój głos. W razie potrzeby skonsultuj się z logopedą, aby zachować młodzieńczy ton głosu. Badania przeprowadzone przez Uniwersytet w Toronto wykazały, że dynamiczny, pewny głos może zmniejszyć postrzegany wiek o nawet dekadę podczas rozmowy telefonicznej. 4. Noszenie przyblakłych lub wypłowiałych kolorów. Kolory mają psychologiczny wpływ. Noszenie wyblakłych, nudnych lub przestarzałych kolorów może wysysać twoją energię i sprawiać, że wyglądasz starzej. Co możesz zrobić? Eksperymentuj z żywszymi kolorami, które uzupełniają twój odcień skóry. Unikaj nadmiernie ciemnych lub bladych odcieni, które cię wypłukują. Kolorowy szalik lub dodatek może zrobić dużą różnicę. 5. Mniejsza aktywność fizyczna niż powinieneś. Łatwo jest popaść w siedzący tryb życia, szczególnie po przejściu na emeryturę, ale brak ruchu prowadzi do sztywnych stawów, zmniejszonej elastyczności i szybszego starzenia się. Co możesz zrobić? Włącz do swojej rutyny lekkie ćwiczenia siłowe. Podnoszenie małych ciężarów pomaga tonizować mięśnie. Spróbuj ćwiczeń równowagi, aby poprawić stabilność. Pozostań w ruchu, nawet rozciąganie podczas oglądania telewizji pomaga. 6. Zaniedbywanie drobnych nawyków pielęgnacyjnych.
Przerośnięte paznokcie, nieokiełznane włosy lub pomijanie pielęgnacji skóry mogą wydawać się niewielkie, ale kumulatywnie sprawiają, że wyglądasz starzej i mniej energicznie. Co możesz zrobić? Regularnie przycinaj brwi, paznokcie i zarost na twarzy. Nawilżaj codziennie. Nawilżona skóra natychmiast wygląda młodziej. Używaj balsamu do ust, aby zapobiec suchym, popękanym ustom. Maria, 75-letnia emerytowana pielęgniarka, była zawsze zapracowana, pomagając innym i często zapominała o własnej pielęgnacji. Jej wnuczka, studentka kosmetologii, zasugerowała prosty, 3-minutowy poranny i wieczorny rytuał pielęgnacyjny. Po zaledwie 3 tygodniach regularnego nawilżania skóry i przycinania brwi, Maria zaczęła otrzymywać komplementy od znajomych. Wyglądasz tak promiennie, czy byłaś na wakacjach? 7. Rozmawianie tylko o przeszłości. Nostalgia jest wspaniała, ale jeśli większość twoich rozmów koncentruje się na starych, dobrych czasach, może to sprawić, że będziesz wydawać się odłączony od teraźniejszości. Co możesz zrobić? Bądź ciekawy, pytaj o bieżące wydarzenia lub spróbuj nowych hobby. Zrównoważ stare historie nowymi doświadczeniami. Okaż szczere zainteresowanie tym, co inni kochają dzisiaj. 8. Trzymanie się przestarzałej fryzury. Włosy są jednym z największych wskaźników wieku. Trzymanie się tej samej fryzury przez dziesięciolecia może sprawić, że będziesz wyglądać na przestarzałego, nie zdając sobie z tego sprawy. Co możesz zrobić? Skonsultuj się z fryzjerem w sprawie delikatnego odświeżenia. Utrzymuj włosy w dobrym stanie, regularnie je przycinaj i używaj wysokiej jakości produktów. 9. Posiadanie sztywnego, negatywnego nastawienia. Ludzie, którzy akceptują zmianę, poczucie humoru i ciekawość, naturalnie wydają się młodsi i bardziej przystępni. Co możesz zrobić? Bądź otwarty na naukę nowych rzeczy, nawet prostej technologii. Unikaj opierania się zmianom, zamiast tego je akceptuj. Znajdź humor w życiu. Śmiech utrzymuje cię młodym. Badacze z Uniwersytetu Yale odkryli, że pozytywne nastawienie do starzenia się może wydłużyć życie nawet o 7,5 roku, więcej niż rzucenie palenia czy regularne ćwiczenia. 10. Pozwalanie, by stres i zmartwienie pokazywały się na twojej twarzy. Przewlekły stres pogłębia zmarszczki i wpływa na ogólną energię. Nauka, jak elegancko zarządzać stresem, może sprawić, że będziesz wyglądać o lata młodziej.
Co możesz zrobić? Praktykuj techniki relaksacyjne, ćwiczenia oddechowe, medytacja. Wysypiaj się, wypoczęte twarze wyglądają jaśniej i zdrowiej. Otaczaj się pozytywnymi, podnoszącymi na duchu ludźmi. Bardzo się cieszę, że jesteś tu ze mną. Jeśli oglądasz i podoba ci się treść, napisz 3 w komentarzach, żebym wiedział, że jesteś tu ze mną. Wyobraź sobie, jak byłoby budzić się każdego ranka, spoglądać w lustro i czuć prawdziwą satysfakcję z osoby, którą widzisz. Wyobraź sobie, jak ludzie komentują twoją energię, a nie twój wiek. Wyobraź sobie uczucie pewności siebie, gdy wchodzisz do pokoju, wiedząc, że emanujesz witalnością, której nie można zignorować. To nie jest marzenie, to może być twoja rzeczywistość, jeśli podejmiesz działanie już dziś. Czy jesteś gotowy, by wprowadzić te zmiany w swoim życiu? Co, gdybym powiedział ci, że nawet jedno małe dostosowanie z tej listy może radykalnie zmienić sposób, w jaki ludzie cię postrzegają? Czy dałbyś temu szansę? Zastanów się, w świecie, który często spycha seniorów na margines, każda przewaga, którą możesz uzyskać, czy to lepsza postawa, bardziej dynamiczny głos, czy odświeżony wygląd, jest potężnym narzędziem. Te drobne zmiany to nie tylko kwestia próżności, to kwestia zachowania twojej obecności, twojego głosu i twojego wpływu w świecie, który zbyt często ignoruje mądrość, jaką masz do zaoferowania. Pamiętaj, starzenie się jest nieuniknione, ale przedwczesne starzenie się jest opcjonalne. Twoja chronologia to tylko liczba. To, jak się prezentujesz, jak się czujesz i jak angażujesz się w świat, to wszystko zależy od ciebie. Nie pozwól, by przestarzałe nawyki okradały cię z witalności, na którą zasługujesz. Najpotężniejszym aspektem tych zmian jest to, że nie wymagają one drogich zabiegów ani skomplikowanych procedur. Są to proste, codzienne wybory, które mogą drastycznie zmienić sposób, w jaki się prezentujesz i jak się czujesz. To nie jest program wszystko albo nic. Każda mała zmiana ma znaczenie. Zacznij od jednej rzeczy, którą możesz zmienić dzisiaj i obserwuj, jak efekt domina pozytywnie wpływa na każdy aspekt twojego życia. I pamiętaj, nie robimy tego tylko po to, by zadowolić innych. Robimy to dla siebie, dla tej iskry energii, która pojawia się, gdy czujesz się dobrze we własnej skórze. Dla pewności siebie, która przychodzi, gdy wiesz, że prezentujesz się najlepiej, jak potrafisz. I dla wolności, którą czujesz, gdy twój zewnętrzny wygląd odzwierciedla młodzieńczy duch, który zawsze był wewnątrz ciebie.
Czy kiedykolwiek zauważyłeś, że niektórzy ludzie w twoim wieku wydają się mieć nieograniczoną energię i witalność, podczas gdy ty zmagasz się z utrzymaniem tempa? Daj mi znać w komentarzach poniżej, czy doświadczyłeś czegoś podobnego. Dziś zrobiłeś pierwszy krok w kierunku młodszego, bardziej energetycznego ja, nie tylko w wyglądzie, ale w całościowym podejściu do życia. Te ukryte przyczyny przedwczesnego starzenia się to nie wyroki, to szanse na zmianę. Każda zmiana, którą wprowadzasz, jest jak odwracanie zegara, przywracając ci energię, witalność i widzialność, na które zasługujesz. Twój wiek to tylko liczba. To, jak się prezentujesz, jak się czujesz i jak angażujesz się w świat, to jest w twojej mocy. Bierz każdy dzień jako nową szansę, by zaprezentować światu swoją najlepszą wersję. Dziel się tą wiedzą z przyjaciółmi i bliskimi, którzy mogliby również skorzystać z tych prostych, ale potężnych zmian. Gratulacje. Napisz 8 w komentarzach, żebym wiedział, że zostałeś do końca ze mną. Życzę Ci cudownego dnia lub nocy i do zobaczenia w następnym wideo.